Właśnie dojeżdżamy powoli na samą kopę, na sam szczyt. W całym składzie, wszyscy jadą. Z tych gór będziemy za chwilę zjeżdżać. Chłopaki są, tak jak widać. O właśnie, pięknie już widać u góry stację górną kolejki. Tam wysiądziemy i pojedziemy tymi oto górami w dół. Trochę mgła jest, ale miejmy nadzieję, że coś będzie widać. U góry już jest ciocia Iwonka, która będzie zjeżdżać z nami. Przepiękne góry. Karkonosze. Godzinę drogi pieszo na samą Śnieżkę. Dla chętnych i spragnionych pieszych przygód zapraszamy. My niestety nie skorzystamy i będziemy tylko i wyłącznie za chwilę jeździć na tym fantastycznym stoku. I będziemy jechać tam na sam dół. Szybko, pięknie i przyjemnie. No, już widzimy, tutaj jest szczyt. Copa Libertadores. Niestety wyciągi takie jak na załączonym zdjęciu. Komuna. Czasy Gierka, te sprawy. Ale już, Gierek, już dług Gierka spłaciliśmy, więc może zainwestujemy w porządniejszy sprzęt. O, ratraki są, ale nie jeżdżą, bo mało śniegu. U góry powinna być już ciocia Iwonka. O, i tam, o tu jest Śnieżka, tam jest Śnieżka. To jest, o właśnie, załączony obrazek Śnieżka. O, jest ciocia Iwonka. Dzień dobry, ciocia Iwonka. Jedzie Alan. Pierwszy. I z tyłu sam Kevin. Pan mu tu pomoże narty zdjąć i zeskakujemy. Super.
Panu mówi? Dziękujemy.
Dziękujemy. Tu będziemy za chwilę jechać. Stańcie, to przy Śnieżce zrobię wam bliżej, jeszcze podejdźmy.
Śnieżkę ładnie widać.
Ale to i ja będę zjeżdżał z kopy.
Kevin będzie jechał zaraz z góry na dół.
Razie. Teraz to ja.
Ja. A tam u góry jest Śnieżka. O właśnie, to jest Śnieżka. Stamtąd podają pogodę, co się tak często mylą. Kevin ubiera narty. Ja też ubiorę narty. Aluś też ubiera narty. Oczywiście prywatny stok dla Miecznikowskich. Nikt nie będzie jeździł, tylko my. O, piesek jeszcze chce zjechać jakiś. I teraz jedziemy na dół. To jest właśnie tam na dole. Słabo widać, bo mgła. Ale tam na dół musimy zjechać. Jedzie Kevin pierwszy.
Alan, jedzie?
Alan i ciocia Iwonka. Kevin pomału. Ciocia Iwonka. Kevin już jest tam. Ciocia Iwonka tu, a Kevina już się widać. Ja się męczę. To góry dla prawdziwych bohaterów. Ogórki zostały w domu. O, jest Kevin z Alanem tam, tak, ten znikający punkt to Kevin z Alanem. Zaraz ich dogonimy. Ciocia Iwonka też umie jeździć. Jedzie Kevin z Alanem. Zaraz ja ich trochę wyprzedzę. Co, chłopaki? Trochę mgła. Ciocia Iwonka zjeżdża. Trochę operator się zachwiał, ale jest. Ciocia Iwonka, machamy. A tu jedzie dwóch takich, co ukradło księżyc. Na sam dół. Szkoda, że mgła nie widać, ale stromo jak na wieżowcu. Nikt tu nie jeździ, bo wszyscy się boją. Tylko orły z Miłogórza jeżdżą. Ciocia Iwonka. Za chwilę trochę niżej nie będzie tyle mgły. Bo na tą chwilę nawet nie widać, gdzie jedziemy.
I tak jedzie ciocia Iwonka. Halo, halo, ciocia Iwonka. Jedziemy, jedziemy, nie stoimy.
Już bolą.
Nóżki bolą. Kewcio, pomachaj. A tak się jeździ, jak się ma sześć lat. Kewcio, machamy. Dobra, i Alan jest, też umie jeździć. Na razie jedziemy spokojnie, a za chwilę będzie jazda bez trzymanki na maksa. Naprawdę nie widać świata, taka mgła. Kevin pomaga Alanowi.
Masakra.
Mgła? A tam niżej za chwilę nie będzie. Alan mówi, że to chmury, nie mgła.
Weźcie boczkiem, bo tam strumyk.
Leży, leży, mamy cię! Mamy cię, cwaniaczku! I tak, jedziem, jedziem. A Kevin już jest tam. Już pędzi, już się Kevin napędził. I jedzie teraz szybko, bo przez las przejeżdżamy. A ojciec go nie dogoni. Kevin poszedł jak burza, Alan go goni. Czy wytrzymamy to tempo? Są, są chłopaki, mamy was. Sali? O! Nogi bolą. Czekamy na ciocię Iwonkę. Jedzie ciocia Iwonka. Czekajcie, ej, Alan, Kevin, stójcie! Stójcie! Tam będziemy jechać, na sam dół. Jak widać na wyciągu, nikt już nie jeździ, tylko my. Jest ciocia Iwonka dojechała. Chłopaki są już niżej. Jeden z gorszych odcinków teraz nas czeka, ponieważ nie było ratrakowane. I tutaj trzeba ominąć zderzenie z armatką. Stoimy, Kevin, zwalniamy. Nikogo na stoku, tylko my.
No i chłopaki się ścigają.
No.
Z samej góry zjechaliśmy. Jedziemy dalej. Trochę płaskiego teraz. Alan uciekł do przodu daleko. Kevin, daj, jedziemy, jedziemy! Kowalczyk, Kowalczyk! Ciocia Iwonka została z tyłu. Jest, jest, jest! Jak to się jechało?
Głupia.
Ej!
Ta, tamta baba jest nie do ruszenia. Ona głupia.
Dobra. Jeszcze zostało nam jakieś pięćset metrów stoku.
No tak.
Z tej samej góry zjechaliśmy. Nikogo na stoku nie ma. Tylko miecznikowscy z Miłogórza. Wszystkie kolejki stoją.
Ja na jednoosobowej jechałem.
Kevin jechał sam na jednoosobowej, a co?
A Kaśka się boi zjeżdżać i co? Chyba ma lęk wysokości czy coś.
Pa.
No.
O, a tutaj mamusia z synusiem, głupotki w głowie.
Mały wojownik. Sześcioletni prymus z Miłogórza. O. I już rozpędzamy się, jedziemy. Kevin prowadzi. Już jesteśmy na dolnej stacji. Nikogo nie ma, wszystko zamknięte. Właśnie zakończyliśmy.